Witam państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy e, do pewnego. Co się stało, odwiedzasz? No kontynuuj, zaczynasz film, no to zaczynaj ten film. A się nie. Boże, no, że to wie jak zwykle, bo co nic zwracasz, Nie, w każdym razie w dzisiejszym odcinku zostaliśmy zaproszeni do czarka czaruje, który ma zamiar przedstawić nam zajbiste e, sztuczki magiczne. Będą A my naprawdę... mamy 14 lat i musimy je zobaczyć, bo są tak wspaniałe. Naprawdę jest bardzo kreatywny pomysł kamerzysta. E, na pewno musimy tu być, czy możemy już wracać do domu. Spodobać się wiola, czy nie? Mi się podoba. Nie ja tam lubisz sztuczki. E, nie wiem, Chętnie. czy wy lubicie sztuczki magiczne, ja uwielbiam sztuczki magiczne, także jeśli i ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i -oh. do najszybciej tego się Taka kanału w Polsce. To jesteś ja. jesteśmy najszybciej rozwijającym się w zamknij się, mniejsze sztuczki Aaaa. jakieś magiczne nie tam nie, nie zamiast, to, ja to ja zostałem zmuszony nie tak? to my zostaliśmy zmuszeni siedzieć tutaj z tobą nie wytrzymać tutaj z tobą tak? no to ja mogę Zzyn. iść nie ma problemu no to wyjdź stąd He? Dobrze. No wyjdź. zapraszam państwa do oglądania Dobra, no to chyba tu tutaj, nie? No tutaj, no tutaj wejdź no. no dobra, no światła nie ma, ciemno, pomóż. Ale nie, nie no to jest. Nieprzyjemnie tak. mi tu jest. Po prostu nie jest tu nie dobrze. Nie Ale czemu ty nie masz światła? Czemu oni światła nie mają? Nie nie. Nie ja nie no tutaj też można przekać, no. Co nie ty się nie tak dobijesz? Ja się dobiję. Ja mi i kamerzyce zabiłeś, otwierałeś te drzwi, mało co wchodzi. Dobra, co ty tak krzyczysz w typie. Normalnie się puka i się wchodzi, do ludzi przyjechał. Do państwa wyjechało 6 godzin później. 6 godzin później. Wszystko te korki? Co nas kuć w

nie, zresztą nie zresztą. będę się śpieszył też, gdy stoję i czekam. No fangach, stary, czasu, tak? stary, bo też nie chcę, żeby wyszła nieprzyjemna sytuacja. Naprawdę był wypadek na trasie i spóźniliśmy się... do tylko w korku. 4,5 tak? godziny. 4,5 godziny staliśmy w korku, tak. Wiesz, że to? ja nigdy nie chętnie, tyle, do, nawet na Mazurę. Nie, to, ma samy, mietali, to nie. akurat jest prawda. dzwoniłem i informowałem ci, wysłałem ci zdjęcia, stary. Co ty robisz? Puść, puść, puść. No dobra. Puść, puść. Co, co ty mówisz? Wieku, co ty myślisz? Tu masz tafę jak chcesz. Weź to. Chociaż załoduj się, powiedziałem że no, nie, bo... nie, nie, u siebie. nie. Do nie, z, nie, Wiesz, nie. Nie dotykaj mnie, zostaw. Zrobił herbaty. Bardzo mnie zanerwowałeś. Ale kogo zanębowały. Ale Bardzo mnie zanerwowadło. Dobra, spokójmy, z... może że atmosferę, bo naprawdę za Patrzysz, chciał mi zaczarować, chciał mi ukraść głęboko do włosów. To jest Ja się poddałem, byłeś naprawdę naprawdę chłopem. Teraz możesz już wyjść, tyle. Nie, nie jestem w porządku. Dobra, uspokój się, nie chodźcie się napić herbaty, normalnie pogadamy się. Zajmij buty, chodź. Nie zaczynaj, wyj sobie laczki. Dobra, no, to widziałem, że możemy tutaj się rozgościć. Możemy? Tu ma się są, możecie sobie no, się można włączyć coś. Tutaj. Na spokój. Cześć, Skoro no. koleżyska Dziwisz się? Cześć? Nie dziwię się, że to no jest... dziwi. Ona po prostu skociła, nie no. <laughs> Akurat... <śmieniu> <śmieniu> o, tak na co ty robisz morda? to jest moja kawa ty. A jak to, możesz... Zobacz, to nie jest twoja to jest gorące, na imię, no jak to imię uuu, nie lej, jaka niedobra kawa, obrzydliwe to jest. Za ty... Człowieku, uuu. Najlepsza kawa, najlepsza kawa, Ej, ale co jeblujesz mordo, obrzydliwe, Powiem ci tak, totalna hamuda, w sensie... Ale w korkach, był wypadek i nie? Tam Gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Pytarko. Już na starcie chcą mnie dragać ze sokuś. była taka kawa. też przesadzasz. Też ja przesadzam, nie przesadzam Przetazza wcale. Ty, ty ty co nie czas mnie Każecie mi tu być, wchodzić w różne miejsca, gdzie ja nie chcę. Po mi to robicie? I Co być? mam zrobić? ja byłem, że Kamil, że macie trochę więcej kultury, no nie? Nie, ja nie mam kultury. Po prostu nie ma żadnej kultury. Typie ja kawę, żebym miał no, więcej siły, no, dobra, to jest nie odpowiada. No, nie dobra, nie smakowała na przykład. I wszystko mi nie. Smakowało. Dobra kawa. Tak? Mhm. I co? No co, co? no co? Nic. Jakby, nie wiem, czy ty chcesz kręcić odcinek, czy nie, bo ja już na przykład nie chcę z tobą kręcić, jak ty siedzisz i pijesz kawę. Oooo, tak. idealnie się składa! On nie chce kręcić filmu, ja nie chcę kręcić filmu, idealnie! Możemy już są przyjechać! Pierwszy nie, nie, raz tak. na, zgadzam się z tym typem. Możemy już jechać, możemy wracać! Ja myślałem, że, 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 że to wiesz, że... Co się bardzo pewnie możesz sobie wypić kawę, tylko że wiesz, 12 miałeś tu być, jest godzina... Cibeta. Nie, ale 19, ja, 20... ja czekam cały czas. Na co czekasz? czekasz? W sensie na mnie czekasz? No ko kobieta ch**a. Chłopie 19.20 ty pijesz kawę, ja jestem cały czas gotowy, w sensie wiesz mieliśmy nagrywać, profesjonalni ludzie, chcemy nagrywać, wy nie chcecie, wy Pieprzacie po prostu jak nie no po prostu... On ma rację, widzisz? Nie, on nie rację. się, po prostu, po prostu zaczynamy nagrywać, wcale wcale nie ma z Ty mi mówisz o ciężkiej trasie, teraz Przepraszam, jakby. Rację. Ja przyjmuję przeprosiny wszystkie, tylko że to jest nieposzanowanie, zwyczajnie nieposzanowanie ludzi. Kiedy... Chodź się idziemy się nie będziemy nagrywać. Chodź. Słuchaj, widzisz, idealnie się zamiast składa zamiast, i film nie wyjdzie woda. i wszystko się nie uda, no i jeszcze się spóźniliśmy, przez niej się spóźniliśmy, bo tu mieszkają Lepiej bardzo daleko. Lepiej już szybko tą klatkę wyłóż. Nie, ale, I ale stoi. Stoi I chodź, chodź, chodź. Nie To żeby po prostu wypieknie Po co mamy robić coś na siłę? Co robić coś na siłę? Wypisz sobie kartkę, sobie się proszę przebiegają, wracają i od razu nagrywamy, tak? Żeby nie marzyło nawet kogoś czasu. No ja się nie dziwię, sam byś się jak też 6 godzin spóźnił. To my jechaliśmy przez całą Warszawę. No to słuchaj, zrobisz nam w końcu te sztuczki. No ja to... tylko tak sobie z kartami jakby. Sztuczki mam teraz mam robić? No prosiliśmy, bo to przyjechaliśmy, nie? No tłumaczę ci 10 Jest, razy. No to czasu. 10 lat. Stoisz z tymi kartami, stoisz. Ja ty tak Ale tak ja chcę tak ja tak zobaczyć te sztuczki, proszę uspokójcie się, rób dawaj. No Wydajesz tak się ty jedyna normalna, nie? No we dwóch chcieli no tak sztuczki zobaczyć, no to... Czyli przyjechaliście zobaczyć sztuczki. No wypadało podoba, W no, sensie, Okej. Okay. Ja już jakby chciałem robić sztuczki kilka godzin temu teraz, to... Którą chcesz? Ja nie mogę jej widzieć. Nie? Weź tak, że nie widział, Pokażę ją wszystkim dookoła. Kap do kamery możesz pokazać. Jest? Pamiętacie ją? Tak. Masz? bursz do środka. Co tam? Co no się nie wiem, on też się zbierz. E. Ja, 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 jeszcze, ja jeszcze raz chcę. Co ja jeszcze? jeszcze raz. Weź tą kartę. I... Ja. Ja. Jeszcze raz, weź, weź, dobra, weź, to nie ma żadnego znaczenia. Pokaż jeszcze raz i. Sztuczki. Chodź, Pierwszy chodź, raz chodź. tracę nerwy, tak poczekaj. Ja podzę doszcie do kamery. Chodź, I tak ta sztuczka wyjdzie, człowieku, nie musisz tam lecieć. Nie? Dobra to no, no i wcale to teraz zrobisz. Musz ją do środka, w dowolne, gdzie chcesz, musią ją po prostu. Poczekaj, kamerzysta. No kamerzysta. Ja dobra. Przetasuję karty. Raz, dwa, trzy. Ale tak. Twoja nie karta? Nie. To nie jest ta? Nie Czekaj, patrz, raz, szóstka Trójka, to była ta? No była ta To była ta? No była ta Fajnie? No fajnie no Fajnie, no. dobrze Zrobię, no. zrobię ja, no. ja przytoczę karty jeszcze raz Patrz, właśnie. Tę trójkę, zrobimy tak, zobacz Ona, trójka wędruje do środka Jednym ruchem Zobacz, wszystkie karty są inne Nie ma drugiej takiej samej Odnajdę Ale ty nie stary, tam nie włożyłeś trójki, tylko włożyłeś inną czerwoną kartę Trójka jest tu Stary! Ale co ci. Się stary, inną kartę dwóch. A chcesz oglądać sztuczki czy nie? No chcę oglądać sztuczki tylko bo złeś inną kartę. No ale to wiesz, jak chcesz oglądać, to musimy współpracować, bo ja Ci pokazuję, żebyś ty się bawił, a nie robił teraz, wiesz, chcesz być mądrzejszy ode mnie, jak ja robię sztuczki od 8 lat. Ale nie no, przecież A Ale dlaczego tutaj... w ogóle niszczyć? Chcemy to... oglądać. Nawet przecież nie chodzi o to, że niszczysz, ja mogę zrobić i mogę. No masz do nas pretensje? Mogę wam rozwalić głowę moimi sztuczkami? A masz do nas pretensje, to Ja mam Jak ty polujesz, Jak ty Ja nie w ogóle. Ale na mnie. Nie, ja. Ale co ty chcesz? robisz? Że ja... w sensie... nada. Ale do o, ja w Jak manipuluje? Ja Dalej, nie manipulujesz. Ty po prostu włożyłeś inną kartę, tamtą wziąłeś do ręki. Idę, ale ja was oszukuje. Czego oczekujecie? Dobra, ja idę. Dobra, Wiolka, patrz, masz mazak, no nie? Weź sobie ten mazak i weź go otwórz, no nie? Otwórz go. Powiedz stop stop, w dowolnym do, miejscu, do, gdzie chcesz. Dobra, okej, okay, weź tą kartę i podpisz się na niej, no nie? Podpisz się na niej. będę mnie. Napisz coś na niej, pokaż do kamery. Ja ja mam podpisaną już. Mogę inną? Masz podpisaną? No, tak. Słuchaj, okay, to ci ją wytnę, wytrę cię. niektóre karty Dobra, okej, okay, masz, masz już czystą, weź sobie ją spoko. Ale ja to już ją widziałeś. Jakby okay, zero reakcji? Ale ty już ją widziałeś. Okej, dobra, weź sobie inną, nieważne. Wyciągnij. Ej, serio? Taka publika? A ja się Tylko ty się świetnie walisz, no nie? Ale no, no, wiesz, co bo oni są dyblami, nie tracuj. Okej, okay, dobra, Jolka, teraz tak, możesz pokazać się do kamery, pokażę się do chłopaków. Dobra. Już? No. Okej, okay, powiedz stop znowu w dowolnym miejscu, gdzie chcesz. Stop. nie Dobra, dawaj jeszcze raz. Stop. Okej, okay, dobra, odłóż ją. Świetnie, teraz tak, zaraz, co zrobimy? Przetasuję je, patrz, przełożę je kilka razy. Przetasujemy sielele, się, do murele. Za pół godziny, bo no, powiemy, że możecie. Patrz, nie ma jani ani na górze. Ani na dole, jest karta podpisana, za tony. Wystaw tak swoją dłoń, i chciałbym, żebyś co, zaczęła tak potrząsać, tylko jeszcze nie w tym momencie. Trzymaj ją tak, złapią i zacznij ją szybko potrząsać. Ja muszę jeszcze Szybko, szybko, skrytu, szybko. Jak będziemy wracać, to pojedziemy. Powietrza... Szybciej, bo... no. Sprawdź, co tu się, tu się stało. Dobrze. Jak on serio, jakby zero reakcji. No wiesz, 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 wiesz ja, to marnuję tutaj pół czasu, to dla mnie bez sensu, że wam. No, prędzej my zmarnowaliśmy 4 godziny, żeby tu przyjechać. Pierwszy raz on tak nigdy. W lepszym magazynie z Amsterdamu, <noise> gdzie występowałem 3 lata i po prostu jakby zero reakcji. Oni udają, oni udają, oni chcą pokazać się nie ja w sensie już widziałem takie sztuczki, no nie robi to na mnie wrażenie. Ja, ja widziałem, jak byłeś w szoku, jak w domu X jeszcze ci pokazywałem sztuczki, potem miałeś rozwaloną głowę. Teraz nie wiem, pod kamerę czy to udaje. Bo on prostu... udaje, on udaje kobiet. Nie, nie, jest. Nie, nie nie jest. Udaję, po po prostu... tak się cieszyłeś że sztuczki to tak Po prostu, zobaczcie, zobaczcie, po prostu widzę, co oni robią. Tak. Bawi się Ale ja nie, to mam bekę prostu, z tego, ja mam z tego bekę. Po prostu, co po prostu pod kamerę bym to udawał, że mi się to podoba, tak? Albo ty... że wtedy, jak w domu X to nie, nie było nic nagrywane, a to mi się podobało, no, że fajnie się. Po prostu chciałem być miły, stary, nie chciałem ci robić przykrości. Nie trzeba udawać miłego nie, nie, jakby ja po prostu jak chcę autentycznych ludzi, a nie, że ktoś mi udaje jakieś tyranie, nie? To jak ktoś udaje, to ja takich ludzi, wiesz, odstawiam na bok i tyle. I po prostu jesteś w stosunku do mnie niemiły przez cały czas. Ja? No tak. Przecież to wy przyszliście, to wy bra pokazaliście no, brak szacunku, Ale nie było. braku szacunku, bo mówię, że się spóźniliśmy, tak? I spóźniliśmy się. Ale się to, drenciarz... Ta rozmowa jest bez sensu, jest stanie, bez to dresarz odwala od początku, on hamsko się za przyszliście do nas w goście, i potraficie się zobaczyć. negatywna atmosfera. Może, poza kamerami może trochę pogadamy, rozluźnimy się, no bo to tak trochę nie ma sensu tak, w takich warun warunkach. Jak no chcecie zmienić to nastawienie? Ja, my, my chcieliśmy Wam pokazać sztuczki, jak chcecie mieć takie nastawienie, nie musimy gadać, jeśli chcecie się zmienić, my chętnie porozmawiamy, chcecie nagrać odcinek, możemy nagrać, nie ma problemu i tyle. No. Fajne wikinko mają, nie? Słuchaj, no, z takie... sztuczkami, Przyjemnie to film z filmem, marnujemy cały czas, czas, cały czas marnujemy czas przybywając tutaj. To jest jedyne fajne miejsce jakie tu jest, powinniśmy tu przyjść od razu, odprężyć się i nie zwracać uwagi na tych wszystkich ludzi. Staraj, ale ja sobie chcę się z nimi pogodzić, w sensie. Ale słuchaj, mówiłem ci, sztuczki sztuczkami, w ogóle nie wiem, robi to na ciebie w ogóle jakiekolwiek wrażenie? Nie, robi wrażenia na No to no, po co tu przyjechałeś? To, chciałem widząc za jakiś dobry odcinek, ale posłuchaj, ja rozumiem wszystko, tylko ile razy można można tłumaczyć, że nie, nie spóźniliśmy się celowo, w sensie, że to nasza wina była. Spróli się od razu do mnie, no to napryłem im do zlewu i stwierdziłem, że nie są warci. Ale oni Głodni się po prostu uwzięli, co nie? Uwzięli się. Ale ja czepiają tak. się, bo... no nie, nie rozumiem. No bo nie mają nie na, nic, nie. na nas żadnych haków po prostu. Ja mogłem zawrócić, ja mogłem zawrócić, też mogłem zawrócić, wiesz o tym, że mogłem zawrócić, ale czekałem 4,5 godziny w pieprzonym korku, żeby przyjechać do nich. Czemu ty się mnie nie słuchasz? Czemu yy, zawsze robicie wszystko na siłę? Mogliśmy w ogóle tu nie przyjeżdżać, chociaż w sumie, szczerze, to miejsce jest spoko, mógłbym tutaj zostać, w sumie to bym się zdrzemnął, mam nadzieję, że... Dawaj odpalimy no, to świnło, nie nie film, tak. nie bo, nie tak. bo, tak. bo mi się nie chce... No skoro tutaj już powoli. jesteśmy, to co, będziemy marnować czas no i właśnie. się nudzić? Oh. Fajnie się odmawiał, fajnie się dobra. Nie wiem czemu mnie to bawi, czemu mnie to śmieszy, ale ja lubię sobie pooglądać czasami takie, takie głupoty, sprawia mi to radość, satysfakcja. Chłopaki, co a ja jak chcieliście tu w ogóle wejść, to no mogliście powiedzieć, byśmy was do domu oprowadzili, weź to wyłącz. Ej, ale no, co ty to, wyłączasz, halo? No, no, no. no, ale jakby, jakby to włączyliście w ogóle, nie? Starek stary, gdzieś byśmy na ten no bo nie rozmawiacie z nami Dobrze, Ale my jesteśmy kulturalni, moglibyśmy... Właśnie nie jesteście. Właśnie wyłączycie nam to, co, co ale oglądamy. Ale tak, słuchaj, wchodzisz do do domu, mogłeś powiedzieć, nie. że słuchaj, mogliśmy no, was tu zaprowadzić po prostu. No to już jesteśmy tutaj, możemy oglądać dalej, czy nie? A, nam zobaczyliście starego. Nie nagrywacie z nami myśleliśmy, że możemy sobie tutaj odpocząć, bo no jest nieprzyjemna sytuacja, jest, jest nieprzyjemna atmosfera. Nieprzyjemna, jakby możecie się z nami się dogadać jak, jak normalni ludzie, a co, co to jest? Dogadać się jak normalni ludzie, wchodzicie nam w nasze... ja, Pamiętajcie, nasz dom, nasza sala kinowa. My nie mieliśmy pojęcia, że wy tu jesteście. My szukamy was po całym domu, a no co, co jesteście nas szuka? w sali kinowej. Niby możemy no. się dogadać, a od razu Słuchamy, nas wy, wypraszać. Kradniecie od nas nie wiem, no jakby... To ty nas okradasz. Ale jakie to tak od nas ukradasz ukradasz nas, nas 4,5 godziny kto to w korkach Czasów, tracimy ale cały nie dotykaj czas. kamery. Ale to próbujcie się na nas zemścić za to, że ja stałem w korku. próbujesz się cały czas na mnie zemścić, tak? I nie możemy nawet obejrzeć. Yy, ale to są nie. manipulatorzy. Ja się próbuję na nich zemścić. Daj, spokój, chcę, się daj, się daj spokój, daj spokój. Mi też się, i nie, nie, chce się nie chcę nawet z nimi gadać. Możemy się się mordu nie zapytać, czy może zejść. Chęcią byśmy was tu zaprowadzili, naprawdę, nie? Nie, ja już nie chcę. Ja wychodzę. Dobra. Dobra. Nie, atmosfera taka nieprzyjemna. Mamy samochód, tak? Możemy pojechać szybko. Dobra, spadamy sobie. No dobra to co zabijamy dobra, ja, na razie. Pan, jeżeli tak wyszło jak wyszło, no to yy. tutaj możecie jeść jeść. Idźcie po prostu. Idziemy, Dobrze. jest to stare, nie można... Ja mam starę. Okej okay. tak, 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 tak. stary, biegniesz ze mną? Chodź. No i ty, idę ty. Myślisz, że ja tak odpuszczę, stary, za to wszystko? Ale co ja chcesz zrobić? Nie, mnie potraktowali, mnie no, tak potraktowali No słabo nas potraktowali No potraktowali mnie słabo A to są złodzieje, manipulanci Nie odpuszczę im niczego No tak A co, a co chcesz zrobić? No, zapierd... mu wszystkie zegarki, jakie ma. On jest złodziejem, ja też mogę nim być Dobra, stary, tutaj naprawdę w tym pokoju nic nie ma Myślę, że musimy być cicho no, Dobra, no, to dobrze, szybko przejdźmy Już lepiej to wygląda. Pieprzony złodziej. Ho, ho, ho. Widzisz to? Wow. Co? Naprawdę? Pieprzony złodziej, pewnie tutaj ale, swojej trochę. Ale ty jesteś pewien, że do. chcesz to ukraść? No, no jestem pewien. co, no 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 ja, ja nie mam skrupułów do takich No, no to dawaj szybkie, bo zaraz ktoś tu przyjdzie, daj no? Daj spokój. A ktoś to jaz, może jaz, zaraz przyjść, rozumiesz? Schowaj to szybko do pleczaka i tyle. Zobacz, może jeszcze coś w szafkach jest czy coś. Nie wiem. Może przyciski zabierzemy. Przyciski. Sto tysięcy? Nie. Dobra, nie, nie biorę tego. Dobra, to są jakieś młotki, jakieś... O, dobra, zegarek mamy, mamy jeszcze zegarek. zegarek. Dobra, zostawiam już te sygnety. Dobra, ale szybko, o, bo o, nie zaraz... Się nie. To, do, dobra, szybko, szybko, szybko. Słuchaj... Schowaj to tak. do piecaka i wychodzimy są tak? Jeśli ja to robię i zabieram mu te rzeczy, to nie jest moje ani jego. To nie jest moje ani jego, to tak jakbym on nikogo tak naprawdę, to nie jest moje. Ale też to niejego, nie jest więc. jego. To jest No dobra, złodziejem. chodź szybko, bo zaraz no ktoś tu będzie coś podejrzewał. Chodź, dochodzimy, idziemy stąd. Nie mam skrupułu dla tych ludzi. Dobra, no chodźcie, wychodzimy z... patrz, Co ty Eee, co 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 się dzieje? O, co się dzieje? Co się Co, się co Okrad? No, Zagra? Dzień, masz? No założenie. Ale zauważy. No, boże, no, poży, no, boże, no, ja to na co? Panowie, on wszystko chciał ukraść. Gdzie, z... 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 gdzie ty go prowadzisz? To Sami złodzieje w tym domu okradają wszystkich co, wrzucić mnie do basenu, ja mogę z chęcią, no, wrzuć mnie do tego basenu. Nie! Co? Nie. co nie. Wy jesteście nienormalni! Jesteście nienormalni, nie? Jesteście nienormalni! Tak, ja Mi wcale nie jest zimno! Fu jak ta woda śmierdzi w ogóle! Złodziej... Ojdź z tą kamerą. Idź z tą kamerą, nie dotykaj mnie. Patrzysz Dobra, co mnie. Będziesz są, człowieku. Ale... Byś, Chciałem ciągle. No i co i masz karę, ale... Będziesz miał z tym problem! Po co my wos... Mam, mam, plecak. No mam plecak. Mam to jest mój plecak. Plecak też mi zabierzesz? No tak, ale co tu masz, Pokaż. Ty, ale my mamy ci zabrać! Chłopie! Dla mnie to jest strata. Zostaw moje rzeczy. Nie, nie, nie ma. Nie widzisz, że, że ten plecak jest pusty, to nic Dla ja mnie, nie mnie Dla mnie, mnie to jest patologia. Co tu się Pójdź, no, no, ty, ale... no, ty jesteś ale... patologią. Dobra, wychodzimy z Ja rozumiem jest do domu, jakiś gości nam ukradł. Dobra, będziesz miał problemy, no tyle ci mogę powiedzieć. Ale... W każdym razie ja stąd wychodzę. Gdzie ty wchodzisz tak do domu teraz? Człowieku jest. Dobra, chodź do no, Wracaj, Chodź na dwór, nie będziesz tutaj w mupie w ciuchach. <laughs> Jaka gruba akcja, dobra, wracamy do Dobra, chodź do auto. Oni już no. czekają na nas. Nie? Dobra, nas. wejdźmy do środka. Dobra, ja idę od tamtej strony. O! Dłużej się nie dało! Ale wy nie wiecie nawet, co się stało, nie? Dłużej się nie dało! Wrzucili go do basenu. Wrzucili go do basenu. Do basenu go wrzucili A dlaczego? Zobacz, co mam. Ja wziąłem stamtąd fanty. Myślałeś, że wyjdę tak bez niczego po tym wszystkim? Zdenerwowałem się Gdzie i wziąłem. fanty? Mam własne fanty, zobacz. Zegarki! Zostaw to wielko, co się do mnie im dostasz. to! Wiesz co od mnie! A ty po Z jesteś stronie? Po nie, moje? nie. Po kogo? Co, są złodziej? Jest to A wiesz pierwszy raz jest Pierwszy raz jestem za zadydziarzem, bo zachowali wiesz się to jest najlepszy? Zobacz się... co ma... Zostaw to. Złoto. Dobra Wiola! Ma, kradzisz, chodzisz kradzisz? Kradzisz, to jest i kradniesz To są moje rzeczy. Zezę? Tego Zezę zaraz nie będzie. No ale nie mówię o tobie, tylko o nich. Myślałam, że, że się obrzydli. Zezem moim zdaniem, że dobrze, jeżeli mi ukradę. Bo e, się zachowali dobrze. Dobrze. Ale totalnie źle. Dlaczego źle się zachowali? Ale czy oni liczyli na to, że jak wrzucą mnie do basenu, to coś ugrają? A czyli, że ty masz im ukraść coś, tak? Bo oni się źle zachowali. Nie, traktowali nas jak śmieci, dlatego wygodzili to bardzo Ale oni, jak ty go traktujesz jak śmiecia, to go ukraść. Dobra, nie nagrywaj wielki, bo jestem. Ta. Ja mam własne fanty <laughs> i własne rzeczy po prostu. Ale podzielimy się, tak? Ale... Uważam, że dobrze zrobiłeś. Ja, ja też uważam, że ja dobrze. Tak bo i tak bym to zrobił, bo są złodziejami, a ja po prostu wyrównałem Ale... rachunki. Ale ty złodziejem! Rachunki. się, Wiolka! Za... Dobra, Biolka do domu! Biolka, bo zaraz cię wyrzucimy wiec, z tego wiec, samochodu. Dlaczego i się dobrze Wiesz dlaczego dobrze zrobiłeś? Bo ten czarek cały czas kradnie ludzi. Okrada ludzi. Dobra. A... I to są. Czyjeś tam. To są sami, oni są sami. To jest moje? Ja myślę, że on to ludzi okradał. Ja myślę, że to nie jest moje, ani jego. Tak naprawdę po tym, że wyścigli mnie do basenu... To jest jakieś przybudkowe Dobra, Wiolka, już.